Ej, po co my go właściwie bijemy, jak nie możemy go sprzedać?
Dobra, bo nas...
<laughs>
No.
Co tu jest? Kaczka jest!
Ej, a kaczka dziwacz.
Kur... Co znalazłem?
Nie do... Wazon?
Widziałeś taką?
Nie!
Nic nie widziałeś. No, tak myślałem.
O, on ma minigana! Stary, on ma minigana. Co ty mu zrobił? <laughs>
Uj.
Ja! Ona jaja zapuściła chyba w księdzobrodzie.
Księdzu obrodzie, co?
No taki brodziec dla dzieci. Jak ja to przeżyłem?
Ja...
Nie! Nie! Nie gadaj, że... Nie! Nie, no ku... Nie!
<laughs> La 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 chicken.
Skibidi Sigma. Alala. No znowu ile?
No on mnie denerwuje.
There's lava chicken, yeah, tasty as hell.
Dobra, panowie, zbierajmy te rzeczy, itemki. No i osiem stów w plecy.
No to ale nie, bo Krycha, Krycha za całą siłę, to on.
A bez kitu, dawaj na barki. Ty! Ty, normalnie znalazłem strange upgrade.
A, to, to po to mnie zdawałeś, żeby nic tu nie zrobić?
Ja ciebie wołałem?
Wow!
Ja ciebie nie wołałem. To Puzon cię
Fancy!
Ej, coś mam?
wzywał. Coś ma?
Hologram? Co za...
Co tu jest?
Co to jest?
Ty, Marek!
Ej, powiedzcie mi, co to jest.
Czekaj, nie ruszaj, ja zobaczę, kto to jest z bliska. No kur... Prawie zobaczyłem, gdyby nie to, że mnie ktoś...
Co to jest?
Wiesz co, on jest siwy, tyle widzę.
Stój, stój, nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj. Nie ruszaj, bo nie widzę, ty kurwo.
Widziałem, że jest siwy, tylko to zauważyłem.
Czekaj, dobra. No to siwy łysy.
Ja jesteś
Ej,
Ej!
czarny!
ej!
Pomóżcie, no!
Gdzie on jest?
No uderz!
Dawaj, ale on ma siły, Krycha! Nie mogę, ja nie mogę go podnieść.
O, no to... Pomóż mi!
Kurw! Ja nie mogę go podnosić, nie mam tyle siły, co Krycha. Krycha se nim rzuca o blat, rozumiesz?
O kurde!
No. No ja nie
Kurde.
Tam.
mogę, patrz, goni! Weź go rzuć, rzuć nim, bo ty masz siły. Dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz, mocno. No i jest!
Dobra.
Cztery koła za frytę.
Wiesz, bezpiecznie, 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 proszę, bo ci się łatwo bije.
Jestem Bezpieczny Marek, nazywam się Bezpieczny Marek.
Szuka.
O w dupę.
O kur... Nie, tylko nie to.
To zrobiło się troszkę niebezpiecznie.
Dobra, czekaj.
Ej, mogę odłożyć to na półkę?
Wózek? Ala. Ej, nie!
Coś nie wyszło.
Gdzie jest Mati?
Hopie, zwolnij na chwilę i wpadaj na One Night Casino. Jest to największa polska gra social casino stworzona przez równie wielkiego Isamu. Kategoria gier social casino opiera się jedynie na naśladowaniu mechanik kasynowych i nie ma nic wspólnego z hazardem. Grasz tylko dla zabawy wirtualnymi punktami. W One Night Casino możesz grać wraz ze znajomymi, tworzyć kluby i rywalizować w rankingach. Gra dostępna jest na iOS, Android oraz P C dzięki gry Google Play. Baw się slotami takimi jak Dragon's Fortune lub wieloma innymi. Używaj bonusów, aby wygrywać free spiny i w efekcie kupę siana. Bonusy można kupować na slotach oznaczonych tym tagiem. Korzystaj z koła fortuny, aby odbierać cudowne nagrody, które pomogą ci rozwijać twoje konto. Równie mocne bonusy dostaniesz na mapie skarbów, dzięki temu możesz stać się prawdziwym poszukiwaczem wielkiej fortuny. Zakładaj kluby z innymi graczami. Ustaw nazwę jak prawdziwa Sigma oraz wybierz awatar swojego klubu. Już tylko zostało ci dopięcie zakładania i gotowe. Teraz możesz cieszyć się z rozgrywki. Dzięki cudownym twórcom macie okazję skorzystać z mojego kodu JAWAAN, który oferuje wam nagrodę o wartości pięćdziesiąt złotych na start. Link znajdziecie w opisie. Dziękuję Monday Games za możliwość współpracy i zapraszam do oglądania. Troszkę się wywalił. <laughs> Chodź tutaj, bo on tam jest. No nie bij mnie! No i wyleciałem.
No ja cię Jak?
Prezent za półtora koła wyleciał. Czekaj, jego głowę trzeba.
Mama ci wyleciała.
<laughs> Nie mów tak, stary, proszę cię. Potrzebujemy głowy Pajzonika. Cześć, stary. <laughs> Hello, gitarka priwiet. Co mogę ci powiedzieć, stary? Głupio wyszło.
Dawać chicken meat, tasty as hell. O, puzionik.
Fajny headshot, nie?
Aha.
Ej, da...
Pa, ała.
<laughs> Co ty za flipa zrobiłeś?
A jak się tam wchodzi na góra góra? A, tu.
G- bura, bura? Nie wiem. Ej, stary, brakuje nam czterech klocków. Dawaj, ogarniamy. Co zro...
No co mi to psujesz, gnojku? No rusz dupę!
Ja ci nawet... No ruszam to! Och, na głowę mi spadło. Nie mogę z tym odejść. Dawaj tu. O kur, stary, dziewięć do dziewięć tysięcy.
La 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 lawa!
A laj, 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 laj. Long, long, di long, long, long.
La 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 la!
Jakiego ty masz dzwona, człowieku?
Dlaczego?
A tu jesteś.
Tam był jeszcze talerz, krycha.
Ale Iwan go weźmie.
Ja też tu mam talerze, ale... A gdzie jest?
Daj talerz, pod...
O kurwa, widziałem.
No to teraz robisz syzyfa.
<laughs> Robię, robię syzyfowe prace, syzyfowe prace. Kiedyś taką lekturę czytałem. Dobra, ja muszę iść po schodach, bo ja go rozwalę, jestem tego pewny.
Możesz go podać równie dobrze, ale okej.
Nie, nie, tu jest jeszcze kielich astronauty.
Aleluja, similuja.
<laughs> O nie mów tak, proszę!
Okay.
<laughs> Ej, tu coś jeszcze jest. Słoik z rzeżączką.
Rzeżączki!
<laughs> Stolik z...
Oj, grzeżączki. Mój ulubiony.
Co? Słoj? <laughs> Mój ulubiony, najsłodszy.
No i co słoń? Co słoń?
<laughs> Słońce, słońce, słoneczko ty moje.
No klikaj!
No co? Gdzie mnie znowu podhaczasz, kostki łamiesz mi? No i nie ma, a ja stoję na monitorze teraz. Oj. Mamy naszego pajzonika!
Mati! Siema, Mati.
Siemano!
Sorry,
Siemano!
Siemano.
srałem.
Przepraszam.
<laughs> Sorry, srałem.
Sorry.
Trzeba, trzeba.
Co trzeba? Co trzeba?
Ścianę mnie zabił. Przez ścianę mnie tamten zabił.
Jak przez ścianę?
No przez ścianę mnie ten.
Nie, przez drzwi. Przez drzwi, bo drzwi wyważył. Dobra, on tam gdzieś poszedł.
Dobra, to idę pierwszy.
On tam gdzieś poszedł.
No nie bij mnie!
<laughs> Gdzieś był, gdzie nie powiem, nie wiem. Teraz to...
Kurwa!
<laughs> Teraz to nie było.
Silnik z Litala.
Zamknij jej.
Z czego? Z witary?
Z Litala.
Z witary, ja pierd...
Z Lethal Company.
Z mojego auta silnik wyciągnął, nie mogę, po prostu, widzowie, co tu się...
Do twojego golfa. Ty w golfie nic nie ma przecież.
Golf jest jeden dziewięć T D I, a w witarze to jest, wiesz, nie pytaj. Ej, stary, trzy koła, trzy koła za frytę!
To nie róbmy tego może.
Głupio wyszło, powiem ci, no była szafa i szafy nie ma!
Głupio wyszło, sorry!
Gdzie on jest, ten gruby pasjans?
Kurwa, dawać wózek!
Tam się wal.
Nie, już nie zdążyłeś!
No dobra, ale to na kolejny będzie.
A, do wózka, no dobra.
Mam wózek, Mati!
A nie wziąłeś kurwa tego worka, worka nie wziąłeś.
Wózek dla niepełnosprytnych. Widzowie, szukamy grubego. Gruby gdzieś tu musi być. Gruby się skończył, gruby się nie dostał.
Iwan Velara mamy!
Nie pierdziel! O, i drzwi też już nie mamy. Ej, tu coś stoi.
Jeszcze cztery z tego!
C cztery z C S-a!
Ale ile warto? Odejdź, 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 nie
Ile?
Paka,
Sześć tysięcy.
Ty, bo to wybuchnie.
paka.
Nie, <laughs> paka C S normalnie.
No to jest paka C S-a, stary!
Ej, dobra, wracamy, już mamy wszystko. Co wy odpierdalacie?
Nie wiem, jakoś tu wszedł, a ja też chcę.
Pa.
No i co tu masz?
Ale po co? Ty można bale chopa? A, tak, dobra, to o to chodzi.
A co tu się... Czemu spadłeś? O co chodziło?
Bo moja postać jest upośledzona.
No tutaj można wejść.
O, tu jest
Po co my to robimy?
Ty, tu jest wydech z Velara!
łatwiejsze wejście.
Ej, czerwony się zgubił.
Dobra, kto złapie? Kto złapie?
Ja czekaj, gdzie jesteś? O kuźwa!
Łapie!
O ku...
Kurczę.
O kurwa. Dobra, jest git.
Prawie wybuchło. No dobra, dwa osiemset.
Tak, kładź do tego. Do... Nie, debilu! Do góry!
No daję do góry!
Do dupy!
Do p***y dajesz, słoń.
Do dupy.
Puść to. I wracamy do bazy jak najszybciej.
Sam się sp***. No dobra.
Jak najszybciej.
Szybko, szybko!
Uciekamy!
Run, bitch! Ej, zamknął ktoś drzwi. Czy to ten...
Ej, on zamknął na drzwi, kurwa, p***liło cię?
Śmieć, ale śmieć, ale śmieć. A tu jest... Gdzieś czerwony, właśnie to chciałem powiedzieć. Rzeczywiście, ale debil. O, o! O, w dupę byłem blisko! Ej, oplułem se mikrofon, co się wtedy robi?
Też. No, musisz teraz możesz obciągnąć.
O kur... <laughs>
Ja miałem H P, ja miałem H P, ja miałem H P.
Czemu?
To z czerwonego spotkaliśmy po drodze.
No po prostu, bo ja się zespiłem. Ej, kurwa, ej, zapomnieliśmy pieniędzy stąd.
O, <laughs> i to...
dwa tysiące trzysta.
O kurwa.
O!
Ej, zawsze chciałem dostać worem pieniędzy w mordę.
La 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 lawa!
No spuść mnie!
Kur...
Spuszczaj!
Spuszczaj cię, słyszałeś?
Spuszczaj! Spuszczaj!
O!
Ej, o co chodzi?
Brawo, Krycha! No kto najbardziej zjebał?
No! Boże! A kto to unknown jest niby? Kto jest unknownem?
Mój stary, on ksywki nie podaje, wiesz?
Amen, Bogu. <laughs> Ksywki nie podaję. Jak się popieści, to się...
Jak to albo...
Ej, co wołtujemy?
Uuu.
Co wołtujemy? Random?
Eee, najłatwiej, nie, najłatwiejszy jest chyba...
Stronghold.
No to lecimy w Strongholda. Nie mogę nacisnąć, co się dzieje?
Tylko ty nie zagłosowałeś.
No naciskam, przysięgam, no widzowie widzą!
Dobra, jest.
O!
Ty, co?
O kurwa mać!
Minecraft!
Nie, nie, czy to
O kurwa
Minecraft!
jest Minecraft?
mać!
Nie! Czy my wylądowaliśmy w Minecrafcie w repo?
Co myśmy zrobili?
Czy my jesteśmy w...
Ej, tu są skrzynki!
Wow.
I w skrzynkach są... Nie ma itemów.
No fuck, no fucking way.
Są. Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu.
Oh shit.
O kurwa.
Panowie, tu jest drabina, ja się założę, że się da po niej wejść.
Ty, ale nie ma itemów.
Stary, patrz, wąskie przejście!
<laughs> Wąskie co?
Prowadzące donikąd. To nie donikąd prowadzi.
Dobra, chodź.
Minecraft w repo, nie mogę. Akurat na film jedziemy.
Ej, po drabinkach możecie wchodzić jak coś, chyba.
Wiem, no właśnie tak wyglądały.
Mam, mam słoik! Nie mam słoika już.
Już nie masz słoika.
Ja jestem na górze i ej, ja nie mam nic, nie mam nic, tak szczerze.
No fucking shit. O, ale ciężko się wchodzi po tej drabinie. Trzeba się kontrolować.
Nie ma nic.
Nie ma nic, no.
Jak nie ma nic? Jesteśmy w Minecrafcie, a ty mówisz, że jest słaba.
Dole.
Iwan, chodź! Mam coś dla ciebie.
Co? Co ty masz? No, Coca-Cola jest Puma? Oh my god!
To nie jest Coca-Cola. Monsterek.
Mon- Monter? Co?
Monsterek.
Mob!
Jaki mob? Ej, stary, jakiś mob tu jest ponoć. Gdzie ty masz moba?
Energię.
Ej, tu są same energole.
Był przed chwilą. Weź, weźmiesz to?
Co? No dawaj, tu są same energole. Tu nic innego nie ma.
Same energole są, no.
Stary, w Minecrafta tylko z energolami grasz, nie ma innej opcji. Ty, a tu do środka próbowaliście wejść? Nie, nie da się. No on już wszystko porobił.
Jestem tu, ale jest potwór, jest potwór, jest potwór.
Ja...
Ma...
No kurwa, znowu ja, znowu ja dostaję w mordę.
Ba. O kurwa!
Czekaj, bierz go! Do, ry- do ryja!
Krycha, bierz go!
Z dupy do papy! Chodź tu, ku...
No, uderzamy nim, dawaj.
A, czekaj!
Dawaj. Nie, no i chuj, no ja pier...
Dwa. <laughs> Odejdź, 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 nie przybieg, bo ja mam H P, low H P, dalej!
Uh, czekaj, czekaj, uh, uh, i, uh, i, poczekaj, bo mi się zbiera dopiero. O, tego odgonię, pa! Yo! Get the fuck out!
Pa! Rzucaj nim teraz! O, ty śmieciu.
Jest czapka TikToka, co nie?
Uuu, pa! Obrzygałem go! No.
Jest czapka TikToka w skrzynce i nie da się jej wyjąć. Tego też nie wyjmiesz.
Ej, to... Ta. Krycha, spróbuj ze swoją
Ja dole.
Taka rozwalona jest.
siłą. Nie, skrzynka...
Rozwalona ta mapa jest.
O, skrzynka, skrzynka jest ten.
Mam prezent za dwa i pół.
E, nie da się wyjąć, bo ja rozpieprzyłem to.
Nice. E.
Weźmie ktoś? Weźmie ktoś prezent?
Już, tylko trzeba tego śmierdzi pałka odpieprzyć.
No, rozwal go od razu, jasne.
Rozwalony, no bo ten kurwa tyle.
Ale ja nie mam jak.
Naprawdę? Czy ktoś...
Ja nie mam tyle siły, co ty, chłopie.
To ekstrakt to jest. Nie idź tam, ale zostań tylko.
A co tam jest?
<laughs> No nie tam, ale zobacz sobie. Ej, yo!
O! No!
No i co zrobiłeś? No, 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 no!
No ty puściłeś tym sam...
Off! Panowie, ja mam zbroję do wzięcia! Siedem i pół.
Ty krycha, krycha, krycha weź, krycha weź, krycha, krycha!
Ale po co to? Patrz, to jest za...
Nie ty, Iwan, kurwa!
Przecież ja nie biorę, ja tylko trzymam.
Za siedem koła butla.
Niech krycha to weźmie.
Dobra, Krycha, bierz. Czekaj, dawaj, pchnę to, pchnę to
Dobra, ale...
Ale nie wyjmijmy tak.
od bata.
Jak ty chcesz to stąd wziąć, jak to jest podstawę ma za szeroką, szerszą niż drzwi?
Patrz, będzie, wejdzie, serio, zmieści się. Jak się popieści, to się zmieści.
Próbujcie, no jak to szkoda, no.
Dawaj, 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 dalej, dalej nogi gadżeta.
Ale ty, my tu...
Przechodzi, Krycha, przechodzi, przechodzi.
Gdzie ci przychodzi, stary? Weź tyłem ruszaj.
Tylko ja muszę wyrównać, wyrównać muszę. Pa, przychodzi, mówiłem. No straciliś.
Ale musimy najpierw pierwsze, musimy najpierw pierwsze odstawić.
Tak.
Zostaw to tu.
To najpierw to zostawmy tu, no. Ale jest stosik.
Dobra, idę, idę do dru-, do, idę, idę do pierwszego.
Dobra. Patrz, gdzie ja jestem. O, w dupę. Ale by kuźwa było.
Bo pan, nie wiem gdzie jest Puzonik.
Wi- widzisz to? Widzisz to? Jak wlecisz tam z kół, to nie polecam ogólnie.
Kogo? Patrzcie szybko! Szybko!
Nie zdąży.
No i tyle. Prawie, Mateuszku.
Ale to jest tylko tysiąc warte, możesz wywalić do śmieci.
Ale zaraz wrzucisz kulkę.
Stary, jeśli uży- wlecisz tu z kół, to jest przesrane, serio.
Czyli nie wlatywać?
Nie wlatuj. Znaczy możesz spróbować.
Dobra.
Jak chcesz, to możesz spróbować.
Nie, nie, bo ja mam zero gravity drona, wiesz, znalazłem.
Ja. A, to ja spróbowałem i się troszkę zesrałem w pewnym momencie, ale było dobrze.
La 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 la.
Dobra, chodźcie, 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 bo musimy...
Laj, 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 laj.
Weźmiesz to, Iwan?
Czekaj, gdzie jesteś? A, Pokeball, Great Ball to jest! Ja pamiętam, grałem. Ej, tu coś jest! Na półce gó- yy, ten diament tu jest. Może tego Pokebola wypieprzę.
Dobra, zaraz wezmę, zaraz wezmę, zaraz wezmę.
Widzowie, co tu się dzieje? Minecraftowa mapa. No to jest niepojęte po prostu. Kurwa, wazon taki fajny był. Amerykański. Taki fajny był.
Gdzie masz ten diament?
Tu, czekaj. Czekaj, czekaj! No i chuj. Dobra, masz ten diament?
Hologram!
A, hologram, a wyglądał jak diament, przysięgam.
Czekaj, niosę krycha!
Nie odpalaj, chłopie!
Mamy wszystko?
Ej, dobra, przeszliśmy zbugowaną minecraftową mapę. O co chodzi? Nie wiem.
To mi zajebał.
Nikt.
Nie wiem.
Nikt.
Romek spod Władysławowa.
Serio nikt. Dobra, dawaj to po prostu i sp***mamy stąd, bo to jest tak
Ej,
Czekaj.
zbugowana mapa.
zarąbisty jest ten, zarąbisty jest ten ekstrakt. Ej, tu jest lawa! Ej, czemu jest tak ciemno się nagle zrobiło?
Nie wiem, ale jest tu rąbal, uważaj.
Ja się boję. Jest, widzę tego obrzygu.
W ogóle... O Boże!
O chuj.
Krycha, strzelaj!
Walić!
Zdecydowałem go, no bij go, Krycha!
Dawaj!
Przecież ja się dopiero zrespiłem!
O, bij go! Wal go na pyrę! Ej, po co my go właściwie bijemy, jak nie możemy go sprzedać?
Dobra, bo nas mówił.
<laughs>
No. A, po, a, po, podrzucił mnie ten!
O! Dostałem mordę!
Wstaję. O, dobra, mamy.
Dobra, zginął! sześć i pół.
Jeszcze co, gówno, ja
Że...
Obrzygus.
mam H P! Dala, nie warte to niczego.
Dobra, biorę na wszelki, to i tak nam nic pewnie nie da, ale hu, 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 hulczaki.
B.
<laughs>
Dobra, wracamy, bo Krycha ma...
Co ma? <laughs> Okej, dobra. O nie! Takiego ma d***na!
No, spaj.
O, jeszcze ten garbaty leci!
Krycha, bo ja mam low H P zawsze.
<laughs> jeden H K.
Jedno moje, drugie twoje, Mati.
Dobra, dziękuję bardzo.
Ja mam stówę, ja mam stówę. Ja mam stówę, więc jestem bogaty.
Okej.
Ja już też mam stówę, nawet ponad stówę. Okej, Mati.
Okay.
A psia na zdrówko, Boża krówko!
Ale smarka!
Smarkacz? Ej, a mo mamy smarkacza, obrzygusa, wszyscy są.
Ale żem kiś.
Headman Manior. O Boże, to jest to.
Skibidi łap, pa, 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 pa.
O Boże, to jest to.
Jest, jest, jest.
Kibidi, ła, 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 jest!
Co? O, w dupę. Ale cię sprankowali prawie, stary. <laughs> Co to jest?
Ile to jest warte?
Siedem koła.
Odłóżcie to grzecznie.
E, tanie.
Taś, tanie, ty jesteś tani.
Ej, tu jest... Ale to jest powalona mapa, jeszcze takiej nie widziałem.
Ej, cztery i pół, patrz to! cztery i pół golden ticket!
Golden Arabeska, ja pierdzielę, szeliga moment. Dobra, całe te, tu nic nie ma te. A nie, będzie lodów, w lodówce będzie na sto procent.
Patrzcie, odkryłem katakumby. Katakumby?
Jak katakumby? Jak katakumby? Idę po katakumby! Ja miałem takiego Glocka kiedyś w C S ie. Nie gadaj. Nie gadaj, co jest grane?
Idziemy. Co tu jest? Kaczka jest!
Ej, a kaczka dziwacz.
Kurwa, co
O!
Ja
znalazłem!
Iwan, wypinaj się!
pierdolę, ja pierd...
Wow!
Ja pierdoczan.
A, warto było! Ale wielgachny, kurwa!
Ja...
Biorę go!
Widzowie, to jest po prostu nowoczesna sztuka artystyczna. To jest po prostu rzeźba. Rzeźba słonia.
Jest...
<laughs> Ja pierdolę.
Nie no, jest to kurwa, no nie oszukujmy się.
Ale słonia, więc się nie liczy.
Zajebiste.
Dobra, tu do boczkiem.
Speedrun, Krysia, Krysia, Krysia.
Krysia, Krysia.
<laughs> Krysia speedrun. Ej, czemu nie wzię wziąłeś kasy?
Ej, czy tylko ja miałem ciocię Krysię, czy wszyscy tak mieli? Mi się wydaje, że wszyscy mieli zawsze ciocię Krysię.
Nie wiem, kurwa, nie znam żadnej, nikogo z mojego.
Ciebie nikt nie kochał.
Nie znam żadnej Krysi. Co tu robi Krysia?
Krycha, uważaj, uważaj, idę z czymś zajebistym. Uwaga, ta potka działa tak, nie? To jest z moda no, y, New Potions, że jak uderzycie nią w głowę, która nie żyje, to wstaje wam typo.
No? Nie gadaj. Ale to jest broken.
Zajebista jest ta potka, Phoenix Potion.
Co? Ja?
Żeby było, bo to twój odcinek, no, musisz
No?
Ja dole.
to przejechać, nie...
No to będą jajca.
To nie o... Proszę, ty masz ku...
Ja mam Alzheimera!
O, kaczka.
O, kaczka przyszła.
Ja dole jeszcze tej.
Ty, wrzućmy ją, wrzućmy ją do tego, wrzućmy ją do tego.
Dobra. Mamy! Mamy!
<laughs> Czekaj!
Ja już
Iwan, bierz, bierz
<laughs>
puściłem!
kulę, bierz kulę! Nie kliknąłeś, nie kliknąłeś przycisku.
Nie, ty idź pierwszy! O.
O, a i tak idziesz po wózek przecież.
Kliknąłem!
I tak po wózek idziesz.
Kliknąłem przycisku. Kuźwa. A jak wózek stracimy, stary?
No?
A jak nie będzie wózka?
No? No to gorzej.
No <laughs> gorzej, no raczej.
No ja poczekam, popatrzę, jak ci dobrze idzie.
Czekaj, no bo ja muszę tak o, tak cipkować, wiesz o co chodzi, tak pyk, pyk, pyk.
Ej, profesjonalista.
Dobra, mamy! Wsiadaj, maleńka. Coś tam Puzon krzyczy, że kurna.
Nie ma maleńki.
Patrzcie, lampa lawa.
Dawaj mi tą lampę.
Lamp! Lampa Aladyna! Ja, co tu robi lampa Aladyna w Minecrafcie?
Jak to z dwutysięcznego roku.
Panowie, gdzie wy idziecie? Gdzie wy idziecie? Gdzie jest Zbyszek?
Pa.
Wazon?
Widziałeś taką...
Nie!
Nic nie widziałeś. No, tak myślałem.
<laughs> O kuźwa, co jest?
Co tam jest?
Szczerze? Szczerze czy nie szczerze?
Gówno?
Nic tu nie ma. Stary, nic.
Aha.
Jest dywan, <laughs> kurwa, chcesz dywan?
To wskakuj, dawaj, wskakuj na bombę do wózka.
Dobra, czekaj!
Ale do wózka, nie na mnie!
Och, nie trafiłem. <laughs> Nie trafiłem.
A dopiero powiedziałem, do wózka, nie na mnie.
No ale prawie trafiłem, po prostu wózek był źle ustawiony.
Ale masz.
Chodź, bo tam jest coś fajnego. Tam fajnego jest, chodźcie.
Znalazłeś, Mati, znalazłeś zwłoki, znalazłeś zwłoki członków Daft Punk?
Co fajne?
Tak.
Y, ja znalazłem zwłoki po prostu, wiesz? No.
Krycha, podnieś, bo ty jesteś najsilniejszy.
O, znowu lampa.
W życiu tego drugi raz nie powtórzy.
<laughs> Ej, bez kitu, w życiu tego nie powtórzy. Zbyta wieża. Ej, gdzie są potwory?
Pan! Pan!
Nie wyzywaj mnie!
Tak.
Do mnie!
No idziemy!
Ale w, jeszcze są do otwarcia szafy. O, na przykład korona dla Iwanka.
O, korona król, korona c... jak to było kiedyś.
Tak wolno, syny.
No bo się lampa klinuje, no.
Koronuję go.
Ty się bugujesz. Chodźcie, bo tam... Dzbanek mam!
Dawaj, dzbanie. Dobra, on coś na górę tam miaucze.
Na schodach jest tutaj dzbanek na górze.
To dawaj, dawaj z tym dzbanem mnie.
Ja mam jeszcze sztab.
Czekaj, bo ja na głowie niosę, nie mam tyle siły. No i teraz to w ogóle nie mam siły.
Ja mam. O, o.
Dobrze, to... No tak średnio. O kuźwa, stary. Nie no, jakby lampa poleciała.
Trochę nam lampa wypadła, ale luz.
Ej, słyszę go, niedaleko. Ej, dawaj tu, siedem i pół, krycha!
Wiem, ale chcę przejechać z tym, bo na razie to mi wypada cały czas.
Chłopaki, chodźcie, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu.
Co z tym?
Słyszycie? Czy cicho? Cicho. Cicho, bo.
No, to przecież to słyszę za drzwiami.
Usłyszeliście to, k***a!
Co jest? Czekaj, przekażemy sygnał.
Przyniosłem gitarę.
Tu jest. Dałem gitary, dałem samochód.
Mieć gitarę, mieć samochód, żony nie miał, ej. O, o.
Panowie, daję wam sty...
Kurwa!
Co?
W tą gitarę, puszczam to gówno.
Panowie, ja tego nie zniosę, przecież ja to zrzucę, dajecie mi za dużą odpowiedzialność na mnie nakładacie.
Chodź, dasz radę.
A nie dam rady, nie ma opcji, przecież ja jestem... Patrz, już leci, la... wazon mi leci.
Mamy ekstrakt, chodźcie.
No idę! Czekaj, Krycha, bo, bo Krycha męczy ten wazon. Czy, ta, czy to jest nowe stwierdzenie na walenie?
Mhm. Tak, ja walę wazon.
Krycha męczy wazon. Krycha...
No co za k***a jeło pany!
No, unstable potion!
Panowie, tak... Ja mam kaczkę przed sobą, ona się zaraz na mnie rzuci! Weźcie to ode mnie!
Teraz ci k***a załatwię.
O!
No.
Zabrał mnie niewidzialny! No chuju ty! No kuźwa! No się jeszcze cieszy tempo! Szmacia. No co za kurwiarz. Nie mogę, on mnie do stwora zaprowadzi, no sto procent. Ty śmieciu, żeby ci oś w skarpia stanęła w gardle. Śmieciuwo garbata. Bym go kuźwa chwycił za jajo i wykręcił, zrobił mu kacze jajo, widzowie. To jest tysiąc hajsu, stary. I już nie ma nic. Dobra, tu nic nie ma. Halo! Tu nic nie ma!
A otworzyłeś szafki?
Nie.
No i co?
O, jest, jest, żartowałem.
No, skurczybyku.
Dobra, ja się regeneruję, bo mam mało staminki już, a przydałoby się na jakiegoś potworka gejka. Stop! Box!
Krycha, Krycha! No Krycha, ty Kurwa, zje... Mówię do ciebie, stop, bo jesteś silny!
<laughs>
Kradniesz całą siłę, kurwa! Kondomie, podnieś ten silnik.
Stary, masz silnik tu. Pa, on se go niesie, jakby na paluszku go niósł, rozumiesz to?
No. No ja go nie mogę, kurwa, nie mogę po...
Co?
Gówno!
Z silnikiem nas napieprza, nie mogę. Coś tam drze mordę.
Iwan, słyszysz to co ja?
No coś tam drze mordę. A tu kaczka.
No.
Nie, koleżankę znalazłem!
A gdzie jest kaczka? Jaką? Ładna chociaż?
Yy, kurwa, nożycami zamiast rąk.
Aha, to ta, ta wariatka.
Siema, rzuciłem do sprzedaży.
Stary, to moja ex. Przestań mnie dotykać. Ej.
To nie jest krycha.
Wiem.
To jest, słuchaj, Lost Droid.
Lost Droid. No to dawaj go, pieprznij.
Dajcie go, dajcie go. Chodź, chodź, chodź. Odsuń się, Puzon, odsuń się, Puzon.
Prawie tam wpadłem, ty, ja pier... Ej, biegnie niewidzialny! Niewidzialny biegnie z drugiej strony! Za wami! Ej, co się z nim stało?
O chuj!
Ej, on ewoluował troszkę.
O chuj!
O, on ma minigana! Co za szmata. Stary, on ma minigana. Co ty mu zrobił? <laughs>
<laughs> Już nie ma.
Siemanko.
Siema.
Ja.
Co się stało?
Ja. On wziął tego droida i stary po prostu zestunował go i wrzucił do, do dołu.
<laughs>
<laughs>
Co? Jest coś, żeby trzymać itemy w tym wózku.
E? Nie znam.
Dziwne. Nie znam, nowe, nie znałem. Tutaj jest, to niebieskie. Pocket Card Upgrade.
Dobra, może coś do stunowania? Jeszcze coś za trzy koła możesz rzucić.
Jestem szybki.
Za trzy, to rzućcie jakiegoś, nie wiem, medpaka czy coś.
No, dawaj za trójkę. Ponownie dzięki za trójkę. What? Rudy się sprzedał! Kurwa mać, pieprzona wiedźma. No nie, przecież ja będę miał zero H P. Śmieć. Panowie, stukamy się jajkami na Wielkanoc?
Co zrobiłem? Wziąłem.
Wziąłeś siłę?
Wziąłem, mam dziewięć.
La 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 lawa!
Dobra, ja jeszcze se fleszyka wezmę, żeby uciekać.
Cie, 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 to też weź.
No dobra, Shockwave'a też wezmę. Ty będziesz rzucał po prostu nimi. Stary, mam rybę. Nie uwierzysz. Puzonik rybak.
Stój!
Co wy tu macie?
Ja mam high ground! Odsuń się, ja mam high ground!
<laughs> Ja mam haj.
Weź to, weź to, weź to, weź to, weź to, bo jest chuj...
Ja mam high ground!
Kurwa, weź to!
Sześć koła to kosztuje. Ej, tu jest ten dron!
Ale patrzcie, ile tu jest rzeczy! Stamina eliksir
Tu jest dron.
Tyle co twoja mama.
jest! Stamina eliksir sobie weźcie! Stamina eliksir jeszcze jeden jest!
Dobra, biorę, biorę. Biorę w ciemno.
Ja wziąłem lupę.
Ty wzi- ale ja nie, ale to mi nic nie zmienia, to mi nic nie dało kompletnie.
W dupę. W dupie ci chlupie.
Jak masz zero staminy, idiocie.
Nie wiem, zadzwoń do mnie później. Kiedyś się dowiesz, jak dorośniesz.
Chicken. They love chicken, yeah, tasty as hell.
Bije, ej!
Oh, mama, sit down, you ring your baby.
Wypierdalaj stąd! Kurwa, będziesz mi
O kurwa, ja!
<laughs> O kurwa. To odpalać, a nie, bo ma pierwszego jeszcze nie ten.
Oj. O!
Ja, znowu ona, weź ją rzuć. Kręci się. Dawaj, podnosimy ją we dwójkę i rzucamy. No co się kurwa ruszasz?
Aha.
Aha, Jorizi! Pa! Widziałeś? Czekaj.
Cicho, cicho, mordę zamknij, niech ona wstanie.
J P, J P sto procent!
Give me the toilet, go!
Marian, Marian Paździoch! Sipałę, śmieciu! Mogliśmy go wykorzystać.
Rzucaj nim!
<laughs> Fli...
O!
Co się stało?
Naprawdę.
Eee, statua nas zabiła.
Tak, zabiła nas statua, bo wszyscy się od niej odwrócili.
Krycha?
A on ma broń obok. On ma pistolet obok.
Pep!
Ty, ale on się od niej odwraca, przecież ona go zaraz łapie. Czemu ona go nie łapie, jak on się od niej odwraca?
Should be!
O, jaki mo- ty mądry jest.
No ja to chciałem zrobić, to...
Jak minął dzień?
E, ty!
<laughs> No ja to chciałem zrobić, a ty ten, a ty ją wziąłeś, <laughs> wziąłeś tego i zacząłeś nim rzucać, ja
On ma giga głowę.
Da, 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 b, d, d, o kurwa!
mówię ja. O kur...
<laughs>
<laughs> Ty, no on się odwraca do niej plecami i on nie ginie? <laughs> Ja też nie wiem, zobaczymy.
Ja nie wiem, czy statuę da się w ogóle rozwalić.
O, ale by dostał. Headshot minor by <laughs> dostał. Ej, no co jest? Czemu jak on się odwraca, to...
O, dostanie.
Kurwa!
Ja! Ja! <laughs> Skoczył na balkon!
P, d, p, d, b, d, b.
Nie.
Kurwa, głuchy synu, jebany dziadu, jebany stary, kurwa, p***le.
Głuchy nagle się zrobił. Ej, czemu to ona się nie rusza jak ten? Może to działa tylko jak jest więcej osób żyje.
Leżę? Nie wiem.
No bo patrz, on się odwraca, ona się nie rusza nagle, albo się zbugowała.
Mu tam wrzucić.
Gdzie jest moja głowa? Rusza się! Ruszała się! No ona się ruszyła, ta statua.
Nie widzę twojej głowy. A, statua.
Ten bohater.
<laughs> Stary, to patrz teraz, no. Standardowy tekścik trzeba, standardowy.
O! A, jeszcze tego rozwalił gdzieś!
O. Ej, bez kitu będzie.
<laughs> Jeszcze go wrzucił! Brawo, Mati!
<laughs> Nice, stary, ej! W ogóle obrałeś moją taktykę, fajnie, podobało mi się.
Stary, gdyby nie to, że złapałem upgrade na healtha w tej rundzie, to byśmy już przegrali.
<laughs> Stary!
Bo trafił mnie tym shotgunem za sto.
O, przyszła suka. Jest taka, taka ruda żmija. Nie ciągnij ją tam, bo ja chcę tam pójść.
O, wiem jak, wiem jak. Daj, daj mi, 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 daj mi.
No.
Patrz na to.
Ale... Ty utknęła! Ty utknęła w suficie.
Mati, jest problem.
To dobrze.
Ej, a odwróćmy się.
Możemy ją zdjąć?
O kurwa, źle jest.
Nie, nie... O, mam jeden H P! Ja mam jeden H P. O, w dupę, było blisko zawału.
No dobra. No, a to są spadki dookoła, więc uważaj.
Do lawy z nią, bez kitu, dobrze robisz.
No.
Dawaj tą żmijkę.
Dawaj, no.
<laughs> Dawaj, dawaj! Ty lata! Ona latać zaczęła przez lawę!
To jest.
Ja dole.
<laughs> Ona jest k***wa spa Supermanem.
Ej, w, w trójkę, w trójkę, w trójkę.
No nie zdejmiemy jej.
No ja jej nie sięgam nawet.
Ja też nie. Mam za małe jaja.
Dobra, zostawmy ją, odwróćmy się.
Ej, bombardiery idą!
Co to jest? Jo!
To jest bombardier. O kurwa, ty jana.
O! Ty, on zaraz wybuchnie. Na Iwanie, na Iwanie.
Ale mam jeden H P! O, wypieprzyła.
O, ja spierdolił tą kasę. Nie, słoik jakiś, dobra, kasa.
Ale nie, mamy ty słoik za tysiąc czterysta za fryta.
Chodź, daj.
Bombardiro Crocodilo.
Daj tej, tutaj, nie podnoś tej kasy.
Bombardiro krokodilla. O, kostkę Rubika, zajebiście. Ej, mamy już piździec siana, idziemy tam zanieść?
Ty, dałem radę, patrzcie jaki mózg duży. Wziąłem sobie tego drona na piórko.
No tak, no bo to jest tym, z tym, co robi lekkie.
No.
Stój, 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 no kurwa, muszę to położyć.
Daj, daj, ja wezmę, ty weź, weź ten wózek. A weź, weź tego, tego, weź tego drona sobie.
Oj.
Kurwa, kostka spadła.
Dawaj, podnosimy. O kurwa, jakie to jest ciężkie.
Nie, wariaci my.
O!
Pomóż mi!
<laughs> Dawaj! Dawaj! Dawaj nim! Dawaj! No kurwa, pomóż!
Kurwa! Już, już, już!
Dawaj go, dawaj, puść, puść, puść!
Dawaj! Dawaj!
Puść!
<laughs> Dawaj bomba. Gdzie to? Nie pie...
Kurwa, stukło.
No i chuj, plan poszedł. Trala lilo trala. A ona zaraz...
Tralla, relo, tralla.
Ona zaraz zejdzie. Boberito, to.
A jak ją tak ganem, ej, jak ją tak ganem bym walnął?
A jeszcze na dole jest ta różdżka. Nie, ona nią nie działa.
Spróbuj.
To, a spróbuję.
Kuźwa, pieprzona wiedźma.
Na nią nie działa.
Działa, bo spada.
Działa!
No, a zrzucisz ją teraz?
Ty! Nie, zbugowałeś gierę. O chuj, ona się nie ginie.
No, no ale wpadło do chuj w dupę, no.
G G.
Ty, zaraz będą trzy F P S-y.
Nie, wraca, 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 wróciła.
<laughs> Wraca nieśmiertelna suka. Ona jaja zapuściła chyba w księdzobrodzie.
Księdzu obrodzie, co?
No taki brodziec dla dzieci.
<laughs>
Co?
<laughs> Mamy...
Czekaj.
Kurwa, no przecież cię wiedziałem, od razu się odwróciłem i ska...
Ty, jaki talerz dojebany.
No to zajebiście, no jaka świnia do...
Łap ten talerz!
No rusza się!
Łochuj!
Co on odpalił?
Ja pierdolę.
O, co tam było?
<laughs> Kirby, wiesz?
Łap pokebola!
Halleluja. Stało się.
Jebany!
Jebany ty! Jak on tego pokebola do...
Mati zabiła mnie, moja głowa tam leży na górze.
Nie.
Powodzenia, Iwan, bo się tam respisz.
Ja... Ty, nie ma jej! Ej, przerąbane, przerąbane jest teraz. Przecież my nie mamy Krystianka, a Krystianek ma naszą siłę, co? Krystianek jest naszą całą siłą narodu. Mati! O, tu jest. O chuj. Muszę znaleźć drogę.
Masz kurwa animację.
Debilu, ja muszę iść plecami, bo ta p***a ta patrzy. Szybko, zanim mnie dogoni. Szybcisko. Chuj. O chuj, złoty bym poleciał.
Dobra, jak kurwa pchaj to...
Przecież Krystian jest pieprzonym, wiesz, monstrem u nas.
Dobra, czekaj, ale ja mam kurwa fedę, ja mam, ja wszystko wezmę, ja mam yy, tylko.
Pudzianowski. Ja mam kurwa fe, ja mam kurwa fe.
Pocket card upgrade? Keep items?
Właśnie co to jest?
Znaczy?
Właśnie nie wiem sam.
Nie wiem, z tym.
Siebie, debilu, podczepiłeś.
A.
<laughs> Ja patrzę nam plecy, żeby tu się nic nam nie stało. O, słoik z ogórkami. Aha, słoik z ogórkami za cztery kafle. Zajebiście. Mam słoik z ogórkami za cztery koła. A, normalnie słoik z korniszonami.
Już? Dobra, czekamy na Krychę i daliśmy radę.
Dobra, eś, mąka eś. No nie no, eś, no co trzeba powiedzieć, no.
Uratowałem wam tą grę, nie ma sprawy.
No, dziękuję, fajna muszka w ogóle. No, ta muszka ci do wąsika pasuje.
Dzięki. Fajne k***a wąsy.
Fajne jaja, fajne jaja, stary. Fajne, ale dasz pamiętał liczyć, dasz...
Niezły chu... niezły k***ek. Ty gdzie jest Krycha?
<laughs> Nie.
Jest, siemanko.
Aha, jest!
O, no tak.
Jest!
<laughs>
Ikoniczna wiadomość do całego narodu państwa polskiego.
Klasyczek.
Panowie, poczekajcie na mnie, no nie bądźcie chujem. Co tu idzie? Kurwa, ty jana. Banda celi. O kurwy. Banda celi.
Przeżyłeś?
Ja dole, tam byli wszyscy, stary.
<laughs>
Jednooki bandyta. Dajcie mi żyć, proszę was, dajcie mi żyć. Nie mam, nie mam tętna. sto sześćdziesiąt pulsów, widzisz co zrobiłeś? Dobra, jak ja to przeżyłem, to ja nie mam pytań, ty. Jak ja to przeżyłem?
Ja...
Nie! Nie! Nie gadaj, że... Nie! Nie, no kurwa! Nie!
Ja p***dolę.
<laughs>
Nie, czy naprawdę na samym końcu?
Ale wskrzesi, wskrzesi cię, wskrzesi cię, wskrzesi cię raczej.
Pieprzona wiedźma.
No do...
O!
O, minę zrobił! A, dobra, to do widzenia.
<laughs> Co to było? Kurwa?
Bo one to są jakieś takie, że jeden od drugiego.
osiemdziesiąt sześć tysięcy! Ty, a co jak on wystrzeli go przed wyjazdem? O kuźwa.